Cześć, widzimy się po spotkaniu. Cracovia zremisowała z Widzewem Łódź, kanał 365 dni o piłce. Zanim jednak dwa słowa o tym meczu, zachęcam wszystkich do tego magicznego przycisku subskrybuj na dole pod filmem, a także przycisków lubię to pod materiałem. No słuchajcie, remis na pewno, z którego bardziej może być zdecydowanie bardziej zadowolona drużyna przyjezdnych. Widzew Łódź wyszarpał punkt. Remis po tym meczu to jest jakiś kosmos, patrząc na to, jak przebiegało to spotkanie, bo umówmy się, kto oglądał mecz, ten wie, że Cracovii bliżej było do tego, by strzelić nawet 3 czy 4 bramki, niż by zremisować. Mecz przegrany w końcówce, pewnie zabrakło koncentracji, natomiast wspomnieć się należy fakt, że to Cracovia już ma prowadzenie w 81 minucie, także generalnie wszystko, co najciekawsze, wydarzyło się na końcu. Powiedziałbym, że ospały Widzew, który słabo bronił, który słabo biegał, który właściwie był bezbronny wobec szybkich i, umówmy się, schematycznych ataków Cracovii. Cracovia właściwie gra swoje od początku, no prawie do końca, czyli długa wymiana podań, raczej gra statyczna, szukanie Ewgena Konoplianki, jedno długie podanie, czasami przeciągnięte, czasami niecelne, raz udane, właściwie pierwsza dogodna sytuacja, później wstrzelenie piłki wzdłuż pola karnego Rapa, przepuszczenie przez Czolmana i Oshima zdobył swoją pierwszą bramkę w Ekstraklasie. Pierwszą, ale jakże cenną, okazało się, że ostatecznie nie ważyła ona 3 punkty, bo jakiś szaleńczy rajd zdecydował się wchodzący na drugą połowę Czorba Dżyński, który wywalczył rzut karny, no i stał się bohaterem Widzewa Łódź. Rzut karny zamieniony na bramkę, mamy remis w Krakowie, wynik, no, z którego zdecydowanie bardziej zadowolony jest Widzew. Natomiast mam wrażenie, że Cracovia ma problem z wykończeniem cały czas, bo tutaj spokojnie mówimy o wielu sytuacjach piłkarzy Pasów, ja nawet nie będę wymieniał poszczególnych akcji, natomiast podopieczni Jacka Zielińskiego naprawdę grają dobrze, naprawdę grają swoją piłkę efektownie na tle Widzewa, w którym można było się przecież zakochać, ale umówmy się, Widzew w jesiennej rundzie i Widzew teraz, no to są jednak zdecydowanie dwie inne ekipy. Słabo broniący Widzew wywozi punkt z stolicy Małopolski, co jest naprawdę wynikiem świetnym. Cracovia remisuje i może czuć duży niesmak. Dzięki, to tyle ode mnie z tego meczu. Fajne widowisko i sportowo, i kibicowsko. Naprawdę doping był niezły. Szkoda oczywiście, że bez kibiców Widzewa Łódź, sektor gości pusty na stadionie w Krakowie. Zachęcam raz jeszcze do subskrypcji kanału, do przycisku lubię to pod filmem i do zobaczenia w kolejnych moich materiałach.